Malbork to największa gotycka twierdza w Europie. Symbol potęgi Krzyżaków, ale także miejsce pełne tajemnic. Zamek skrywa wiele sekretów, które fascynują badaczy i turystów. Zakon Krzyżacki gromadził ogromne bogactwa – złoto, srebro, klejnoty i relikwie. Wszystko to ukrywano w skarbcach Malborka, które były pilnie strzeżone i niedostępne dla postronnych. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym roku, podczas wojny trzynastoletniej, Krzyżacy opuścili zamek w pośpiechu. W chaosie wojny skarby zniknęły, pozostawiając po sobie jedynie legendy i domysły. Jedna z teorii mówi, że skarb wywieziono do Niemiec, by ukryć go przed wojskami polskimi. Czy Krzyżacy zdołali zabezpieczyć swoje bogactwa przed wrogami? Inna hipoteza sugeruje, że skarby spoczywają w niezbadanych podziemiach Malborka. Czy tajemnicze lochy zamku kryją w sobie zaginione bogactwa Krzyżaków? Dziś badacze używają nowoczesnych technologii, takich jak georadary, by przeszukiwać podziemia zamku. Archeolodzy nieustannie pracują, by odkryć prawdę o zaginionym skarbie. Jak myślisz, co stało się ze skarbem Krzyżaków? Czy został ukryty? Czy może zaginął na zawsze? Podziel się swoją opinią w komentarzu.